Ten kanał właśnie osiągnął 100 subskrypcji. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za wsparcie. Chciałbym dalej dostarczać Wam materiały coraz lepszej jakości, zarówno pod względem merytorycznym, jak i produkcyjnym. Proszę też o wybaczenie różnych potknięć na tym początkowym etapie. Mam nadzieję, że z czasem będzie tylko lepiej. W związku z tym sukcesem naszego kanału mam dwa ogłoszenia. Po pierwsze, założę serwer Discordowy powiązany z tym kanałem. Liczę na to, że będziecie tam pisać, co chcielibyście zobaczyć w przyszłych epizodach oraz zgłaszać uwagi dotyczące tego, co Wam się nie podoba i co mógłbym poprawić. Gdy będę potrzebował pomocy przy nagrywaniu kolejnych epizodów, to też w pierwszej kolejności zgłaszać się będę do osób właśnie z tego serwera. Tam też będą ogłaszane i przeprowadzane przyszłe eventy czy konkursy. Link do serwera pojawi się w opisie tego filmu, w intrze kanału oraz w pierwszym filmie, który wypuszczę po starcie serwera Discord. Drugim ogłoszeniem jest to, że chciałbym uczcić te 100 subskrypcji poprzez wylosowanie wśród Was karty podarunkowej o wartości 10 dolarów. Z taką kartą w ręku będziecie mogli wybrać sobie nawet kilka drobiazgów jak malowania czy dodatki dla awatara w sklepiku na stronie RSI. W losowaniu weźmie udział każdy, kto do końca weekendu dopisze pod tym filmem komentarz, który będzie zawierał hashtag. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie i liczę na to, że nadal wszyscy tu będziemy przy świętowaniu 500 subskrypcji kanału.